Etruskowie, niegdyś jedna z najpotężniejszych cywilizacji Italii, bogata kultura, silne miasta, wpływy sięgające daleko. Ale Rzym rósł, a z jego wzrostem zaczęła się wojna o dominację. W czterysta dwudziestym szóstym roku przed naszą erą Rzymianie zdobywają Fidenae, pierwsze uderzenie w serce Etrusii. Potęga Etrusków zaczyna się kruszyć. Potem nadchodzi dekada oblężenia Wejów. Dziesięć lat walki, napięcia, wyczekiwania. W trzysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą miasto upada. Zostaje doszczętnie zniszczone, mieszkańcy trafiają w niewolę, ziemie rozdane obywatelom Rzymu. Republika rośnie. Ostatni akt to zdobycie Volsinii w dwieście sześćdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. To koniec niezależności etruskich miast. Cała Italia znajduje się pod rzymską władzą. Rzym nie tylko wygrał wojnę. Rzym przejął półwysep i stał się niekwestionowanym panem Italii.